Dzień dobry Polsko. Jesteśmy w powiecie wołomińskim w gminie Radzionków. Chociaż widzę, że mamy chyba po raz kolejny problemy z internetem. Jesteśmy w takim miejscu, że internet nas tutaj zawodzi chyba troszeczkę. No ale może się uda tym razem. Kochani, przyjechaliśmy do dwudziestoczteroletniego Jacka, a który sobie tutaj mieszka w takich fajnych lasach, na takim totalnym odludziu. Chociaż wydaje mi się, że to odludzie jest tak totalne, że chyba tutaj nie mamy nadal niestety internetu. A mamy internet, bo ktoś się pojawił na żywo, czyli nie jest źle. Zatem zaczynamy rozmowę z Jackiem. Jacku, przedstawię się Tobie raz jeszcze, bo te problemy techniczne mamy takie, jakie mamy. Fundacja E C P U Polska, Łowcy Pedofili. Pytałem się Ciebie wcześniej, zanim nam zerwało połączenie, czy znane jest Tobie słowo pedofil?
Znane.
Znane. Więc raz jeszcze zapytam, z czym Tobie się to słowo kojarzy?
No, żeby nie wypisywać do małoletnich dziewczyn. Czy tam dzieci.
Mhm. Znasz kogoś, kto pisze do takich małoletnich osób?
Nie.
Nie znasz nikogo takiego? Ani jednej osoby?
No ja tak. Bo wy, wypisywałem głupoty, tak.
Wypisywałeś, a kiedy wypisywałeś?
Już nie pamiętam dokładnie.
Już nie pamiętasz dokładnie. To ja Tobie przypomnę. Dzieci. Lat dziesięć, między innymi. W jednym z komunikatorów na serwisie społecznościowym o godzinie ósmej piętnaście rano, kilka tygodni temu, rozpocząłeś rozmowę. Zobacz, to jest twój komunikator.
Tak.
Twój?
Tak.
Zaczynasz rozmowę, tak? To ty zacząłeś rozmowę?
Tak, zacząłem.
Ty zacząłeś rozmowę, tak? Dlaczego wybrałeś tę osobę akurat do rozmowy?
Nie wiedziałem, że jest niepełnoletni.
Nie wiedziałeś?
Nie wiedziałem.
Jacku, ten komunikator ma to do siebie, że to, co my piszemy, jest na szaro, w sensie my jako nasz messenger, a to, co nam odpowiada osoba, jest na niebiesko.
Tak.
Czytaj to, co ty na szaro, to jest twoje. Czytaj.
Hej.
No cześć.
Co robisz, piękna?
Kim ty jesteś? Nie znam cię. Mam dziesięć lat. A ty?
Chłopakiem.
No jeszcze tutaj wcześniej jest twoja wypowiedź.
Masz śliczną, śliczny uśmiech.
Czyli co, wiedziałeś, ile ta osoba ma lat?
No, wiedziałem. I głupio postąpiłem.
No głupio postąpiłeś. A ile tych osób tak było? Ale Jacek, szczerze.
Szczerze?
No, bo mi się nie chce kłamstw słuchać. Ja nie lubię, jestem uczulony na kłamstwa, potem mam wysypkę, plecy mnie swędzą, oko mi łzawi. Szczerze ile?
No, szczerze ze cztery.
I po co to robisz? Jesteś młodym chłopakiem. I po co piszesz do takich bardzo młodych dzieci, dziewcząt? W jakim celu?
Nie wiem, raz drugi napisałem.
Raz drugi? No więcej, bo skoro było czworo dzieci, no to napisałeś więcej razy.
No więcej razy napisałem, tak?
No dobra, okej. No i o czym piszesz do tych dziewczynek?
Różnie, ale na pewno już nie takie głupoty.
No okej, czyli ustalmy mniej więcej co. Bo moją, naszą rolą jako Fundacji E C P U Polska jest właśnie mniej więcej ustalenie twojej aktywności w sieci, czyli co takiego piszesz do tych dziewczynek?
Mhm. Że ładnie wygląda, coś tam.
To ja tobie zacytuję z twojego komunikatora, który przed chwileczką potwierdziłeś jego autentyczność, że jest twój.
Mhm.
Jeden z cytatów do jednego z dzieci, a mamy tego dużo więcej, ale na razie pierwszy z cytatów, który przesłałeś właśnie do wspomnianej dziesięciolatki. Czy widziałaś penisa? Chcesz go zobaczyć? Pamiętasz już?
Pamiętam.
Rób sobie zdjęcia bez piżamki. Chcę zobaczyć, jak wyglądasz nago. Po co, Jacku? Nie widziałeś?
Głupoty.
Ale widziałeś kiedyś gołą kobietę?
Widziałem.
A gołe dziecko?
Nie.
To po co chciałeś zobaczyć gołe dziecko? Nie zobaczysz tam nic więcej niż u dorosłej kobiety. Po co? Nie obawiaj się, wiesz, to jest rozmowa. Gadamy sobie dżentelmeńsko jak na kawie. Kawy nie mamy, ale mamy tutaj piękną okoliczności przyrody, jest przepięknie zielono. Naprawdę ślicznie tutaj masz, ci powiem, zazdroszczę ci, bo w ładnym miejscu.
Ja tu nie mieszkam.
No ja wiem, mieszkasz troszeczkę dalej.
Ja tu tylko przyjeżdżam pomagać.
Ja wiem, tutaj pracujesz. Wiem, ale no mieszkasz niewiele dalej, a okolica jest identyczna. Tak samo jest tam u ciebie, w twojej wiosce, parę kilometrów stąd. Jacunia, no to po co takie rzeczy piszesz? Po co chciałeś zobaczyć dziesięciolatkę nago?
Z głupoty.
Z głupoty. No to lecimy teraz z dwunastolatką. Dziewczyny biorą penisa do buzi. Chcesz tak spróbować? Albo wsadzę ci penisa między nogi. Zobacz, to jest porno. Obejrzyj sobie. To co, też z głupoty? Czy to, to, to już z nudów?
Nie, też z głupoty.
Też z głupoty. Jacek, wysyłałeś do tych dzieci filmy porno. Co mamy w cytacie, ale tych filmów porno było dosyć dużo. Wysyłałeś zdjęcia porno. Co chciałeś w ten sposób osiągnąć?
Nic.
No to po coś to robiłeś? Jak chcesz się napić, to sięgasz po szklankę wody. Tak? Jak jesteś głodny, to robisz sobie kanapkę. A jak wysyłasz filmy i zdjęcia porno do dzieci, to co chcesz?
Nic.
A to bardzo ciekawe. To może wiesz co? Jakby naukowo opracować tą nicość swoją, to powiem ci, że moglibyśmy kupę rzeczy w życiu zaoszczędzić, bo jesteśmy głodni i nie chcemy nic. Chce nam się pić? Nie chcemy nic. Popatrz. Wody nie ubywa, zwierzęta nie giną, roślinności nie marnujemy. Może by to naukowo opracować.
Kolejne dziecko, kolejna dziewczynka tym razem. Sprawdzę sobie wiek, poczekaj. Tu była dwunastolatka, te cytaty z dwunastolatki. Tutaj były cytaty z dziesięciolatki. I tutaj mamy jeszcze jedną dziewczynkę, tym razem jedenastoletnią. The best of Jacek do jedenastoletniej dziewczynki. Chcesz pobawić się moim penisem? Bierzesz go w rękę, ruszasz góra-dół i leci białe. Chcesz mieć to białe między nogami, a połkniesz spermę? Spotkaj się ze mną, popływamy nago. Przyjadę do ciebie. Chcesz? Zrobimy taki sexy film. Tym razem co mi powiesz?
Nic.
<laughs> No to powiem ci, że przez internet byłeś mega wygadany, a teraz nie jesteś. Jacek, zapytam się inaczej. Powiedz mi proszę, czy masz na swoim koncie już doświadczenia z prawem i z artykułem dwieście kodeksu karnego, czyli przestępstwo pedofilii?
Nie.
A zastanów się dobrze.
Miałem raz.
Czyli jednak masz. Przed chwilą powiedziałeś nie, a teraz już mówisz masz.
Ra, raz tylko.
Czyli jednak miałeś do czynienia.
Tak.
I co wtedy nabroiłeś? Pochwal się.
No wtedy to napisałem pierwszy raz do tej pierwszej dziewczyny.
No nie, bo my mówimy tutaj o zupełnie innych dzieciach niż ty mówisz wtedy. Kiedy to było, tamten pierwszy raz?
Nie pamiętam.
Pomyśl, ja mam czas.
Nie, no prawdę mówię, nie pamiętam.
Nie pamiętasz. Masz bardzo wybiórczą pamięć, wiesz, bo jak piszesz do dzieci, wysyłasz filmy, wysyłasz zdjęcia, to bardzo pamiętasz i przywołujesz te rzeczy w swoich rozmowach. Nagle nie pamiętasz, ale okej, masz do tego pełne prawo. Ale przypomniałeś sobie, że już raz miałeś do czynienia z prawem. E, wiedziałeś, czym to grozi.
Tak.
I świadomie po raz kolejny nawiązałeś z kolejnymi dziećmi kontakt w celach seksualnych. Powiedz mi, bo tak na ciebie patrzę, wzrostu masz ile? Z metr siedemdziesiąt pięć masz, co?
Nie wiem, nie mierzyłem się nawet.
No ale myślę tak na oko widzę, masz metr siedemdziesiąt pięć.
Coś takiego.
Najgorzej nie wyglądasz, okej, w tej chwili jesteś w odzieży roboczej, jesteś przybrudzony, pracowałeś w tartaku przy drzewie, okej, rozumiem. Ale nie wyglądasz ani na chorego, ani żeby coś ci brakowało. Ciężko sobie znaleźć dziewczynę w wieku dwudziestu lat, dwudziestu jeden?
Miałem dziewczynę, ale poszła.
A to zła kobieta była. A czemu poszła?
Wybrała innego.
A co on miał, czego ty nie miałeś w takim razie? A może inaczej? A może czego on nie robił, co ty robiłeś? Może on nie pisał do dzieci, a ty pisałeś?
Nie o to chodzi.
A o co?
Dokładnie to on miał samochód, kurde, i dobrze zarabiał, a...
A ty miałeś rower.
No właśnie.
No widzisz. Może gdybyś tę energię, którą wkładasz w pisanie z dziećmi... Masz prawo jazdy?
Nie mam.
Więc może gdybyś tę energię, którą wkładasz na pisanie z dziećmi, najpierw włożył w zainwestowanie w prawo jazdy, potem w jakiś samochód.
Myślałem nad tym, ale...
No i co ci z tego myślenia wyszło? Stwierdziłeś, że rower lepszy i lepiej z dziećmi popisać?
Nie.
Prawo jazdy to i tak bym nie zrobił, bo nie, nie umiem jeździć samochodem, a po drugie,
No ale wiesz, kurs prawa jazdy polega na tym, że właśnie się, słuchaj, jak się urodziłeś, Jacek, jak się urodziłeś, umiałeś chodzić?
żeby się nauczyć, tak? Nie.
A teraz całkiem sprawnie chodzisz. Tak samo jest z prawem jazdy. Po to się idzie na kurs, żeby się nauczyć jeździć. Może gdybyś tą energię sfokusował swoją na... Gdybyś tą swoją energię sfokusował właśnie nie na zaczepianie dzieci w sieci, tylko na przykład właśnie na pozyskanie środków, bo jakieś tutaj pieniążki zarabiasz tutaj w miejscu pracy, gdzie jesteś.
Mhm. Mm, tak.
Gdybyś tą energię spożytkował właśnie na, na to, żeby te pieniądze zarobić, pójść na kurs prawa jazdy, potem za rok, półtorej, dwa, bo przecież nie musisz od razu jeździć, nie wiem, najnowszej klasy salonowym samochodem, możesz sobie kupić coś prostego, byleby jeździło do przodu i hamowało.
No tak.
No właśnie. Może wtedy byłoby ci łatwiej poznać kolejną dziewczynę, która by nie uciekła od ciebie tylko dlatego, że nie masz samochodu, a ty dałbyś spokój małym dzieciom. Jak myślisz, jest to pomysł na to?
Jest.
Może go warto wcielić w życie.
Chyba będę musiał tak zrobić.
Radziłbym ci, żebyś tak zrobił, tylko obawiam się, że <laughs> przez najbliższy czas możesz mieć z tym mały problem, ponieważ to, co robiłeś, to jest przestępstwo z artykułu dwieście kodeksu karnego, czyli przestępstwo pedofilii.
Mhm.
Jest to przestępstwo poważne, bo tak jak wspomniałem, jest to kodeks karny, nie kodeks cywilny, tylko kodeks karny.
Mhm.
A kodeks karny ma to do siebie, że no, te kary są cięższe i ocierają się w wypadku uznania wagi i powagi materiału dowodowego nawet o zakład karny. Masz tego świadomość?
No.
No i co by to było, gdyby, gdyby się zdarzyło, gdyby się zdarzyło, że trafisz do zakładu karnego za te takie głupoty i te takie żarty? Nie byłoby ci niefajnie?
Byłoby fajnie, fajnie.
Jacek, tak jak wspomniałem, te twoje żarty są mało śmieszne, ale mają bardzo poważne konsekwencje. Te poważne konsekwencje, jak wspomniałem, nazywają się artykuł dwieście kodeksu karnego. I naszym obowiązkiem jako Fundacji E C P U Polska, Łowcy Pedofilii, w związku z uzasadnionym podejrzeniem popełnienia przez ciebie tegoż przestępstwa z wspomnianego artykułu, do którego przed chwileczką też potwierdziłeś i przyznałeś się, naszym obowiązkiem było powiadomienie Komendy Powiatowej Policji w Wołominie o tym fakcie. W tym momencie zmuszony będę przekazać ciebie w ręce funkcjonariuszy Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Wołominie. Tak jak wspomniałem, w związku z uzasadnionym podejrzeniem popełnienia przez ciebie przestępstwa artykułu, z artykułu dwieście kodeksu karnego.
Dzień dobry, komisarz Antosaj, Komenda Powiatowa Policji w Wołominie. Jest pan zatrzymany w związku z podejrzeniem popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście a Kodeksu Karnego.